Para za parą. Ziemia zapełniła się ludźmi. Jednak grzeszyli oni tak bardzo, że Bóg zaczął żałować, że ich stworzył. Postanowił więc zesłać potop, czyli wielką powódź, żeby zmyć wszystkich ludzi z powierzchni ziemi. Na ziemi żył w tym czasie człowiek o imieniu Noe, który bardzo różnił się od pozostałych. Kochał Boga i był mu posłuszny. Bóg postanowił więc ocalić z potopu Noego i jego rodzinę. Bóg ostrzegł Noego przed potopem. Polecił mu zbudowanie ogromnej łodzi z trzema oddzielnymi pokładami, niewysokim dachem, oknem i drzwiami. A Noe posłusznie ją zbudował. Następnie Bóg nakazał Noemu zabrać z każdego gatunku zwierząt parę. Jedno rodzaju męskiego, jedno żeńskiego. Kiedy Noe i jego rodzina weszli do łodzi wraz ze zwierzętami, Bóg zamknął za nimi drzwi. Deszcz padał przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Woda lała się z nieba, przybierały oceany i jeziora. Nawet najwyższe góry zniknęły pod powierzchnią wody. Czy Bóg kazał Noemu wziąć ze sobą do łodzi po jednym z każdego gatunku zwierząt? Tak czy nie?
W tym czasie Noe, jego rodzina i wszystkie zwierzęta byli bezpieczni w łodzi dryfującej po wodach potopu. Bóg ani na chwilę nie zapomniał o Noe. Bóg posłał na ziemię wiatr, aby osuszył wody. Kiedy łódź zatrzymała się na górze Ararat, Noe wypuścił z okna gołębia. Kiedy ten nie wrócił, Noe wiedział, że jest już bezpiecznie. Kiedy ziemia była już sucha, Bóg nakazał całej gromadzie opuścić łódź. Na znak obietnicy, że już nigdy więcej nie przykryje całej ziemi tak wielką wodą, namalował na niebie tęczę. Bóg namalował na niebie tęczę na znak obietnicy, że nigdy więcej nie zaleje wodą całej ziemi. Prawda czy fałsz? Bóg namalował na niebie tęczę na znak obietnicy, że nigdy więcej nie zaleje wodą całej ziemi. Prawda czy fałsz?